Coś sprawdzić.
Yeah.
Co to jest? Słuchaj.
Am I supposed to
Mam coś usłyszeć?
Just hold
Poczekaj.
Round one. Ready? Go!
Tutaj. Sterczałem 20 minut, żeby to usłyszeć? 18. Tak.
And yes.
Co to było? Klucze klawiszy.
The governor's keys.
18 minut to czas, w jakim strażnicy okrążają ambulatorium. Nie dopuszczałem ich mocy, ale musiałem to sprawdzić.
What does that mean?
Co to znaczy? Że za 4 dni będziemy mieli tylko 18 minut na zdjęcie kart w oknie ambulatorium, przejście po przewodach i sforsowanie muru.
Is that doable?
To możliwe. Oczywiście.
Final round. Ready? Go! Booster ready.
So,
Co jest? Nic.
I gotta go.
Wiem, że tak. Bardzo dobrze. Jest!
Już poszło?
Przez 2 lata w promocji.
Co?
Muszę się za chwilę bokiem położyć.
W sam raz na dobry start. Do tego zyskujesz w promocji do 1000 zł premii za przelewy do ZUS-u. I to się nazywa dobra usługa. Otwórz konto Mój Biznes i rozwijaj swoją firmę. Bank Millennium. Inspirowany Tobą.
Sponsorem programu jest producent ekspresów do kawy Siemens EQ700.
Na program zaprasza sponsor, producent naturalnej wody mineralnej Rodowika z Roztocza.
Sponsorem programu jest Orlen Oil, producent oleju silnikowego Max Expert.
Paweł, prywatnie mąż i ojciec.
Na stronie.
Samochodami bezwypadkowymi, takimi, którymi sam nie boję się jeździć.
Przemek przygodę z motoryzacją zaczął jako menadżer międzynarodowej firmy. Dziś samochody w jego życiu zawodowym zajmują najważniejsze miejsce.
Lubię to robić. Okazyjnie kupić samochód, doprowadzić do super stanu technicznego i sprzedać za jak najwyższą cenę.
Mają po 12 tysięcy. W takim budżecie muszą znaleźć i przygotować samochody tak, aby jak najlepiej zarobić na ich sprzedaży.
Jest to bardzo mały budżet, dlatego postaram się kupić jakieś szybko obrotowe auto. Wejdzie, wyjdzie, przejdzie, zapomnę, zostanie 500 zł i będę uśmiechnięty.
Mam budżet 12 tysięcy złotych. W tym budżecie chciałbym kupić fajny samochód i jeszcze na nim zarobić.
Mam jakieś takie wrażenie, że ostatnio w Polsce w ogóle wytrzebiony został rynek tanich samochodów, że to wszystko poznikało. Nie wiem, co się stało z tymi autami. A jeszcze gorsza rzecz polega na tym, że wszystkie te auta, jeżeli są w tak niskich pieniądzach, to są już w dramatycznym stanie blacharskim. A przecież blacharka w samochodzie za 10 tysięcy jest kompletnie nieopłacalna. Chevrolet Aveo. 10 900 zł do negocjacji. A, okej. Sprowadzony, bez papierów. Super. Dziękuję. Postoję. A może trzeba coś głupiego kupić. Coś, co po prostu raczej nie ma sensu, <laughs> ale przynajmniej sprawi jakąkolwiek przyjemność. No, proszę bardzo, proszę bardzo. Renault Megane. Ale wersja Cabrio. A jak wersja Cabrio? To istotne jest to, że najczęściej są to samochody z niedużym przebiegiem. To jest 2007 rok i ma tylko 150 tysięcy przebiegu i to niecałe. Benzyna 1.6, prosty silnik, zwykle działający, 11 900 zł.
Ech, mam nadzieję, że do dużej negocjacji.
Opel Zafira, może niekoniecznie, a 220 przebiegu. Renault Laguna 345, trochę za dużo, ale gdyby miała 200 parę, na pewno bym ją kupił.
A jakie masz?
Toyota Avensis. Toyota Avensis z 2006 roku.
To mogę zjeść.
To dosyć ładnie się prezentuje. Jest to wersja poliftowa, czyli ma już kierunki w lusterkach, alufelgę, klimatyzację. Sprzedaje prywatna osoba, także to też jest plus, można więcej wynegocjować albo wtopić. Dobra, dzwonię, umawiam się na spotkanie. 280 przebiegu, mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie.
Ruszyłem się swoim samochodem po Renówkę, bo jest stosunkowo blisko, podjadę, obejrzę, najwyżej ją kupię i później się zastanowię, jak ją przeprowadzić do siebie.
Przemek podjeżdża obejrzeć Renault.
No, widzę, że może i nową siada, ale parkingów to nie ma.
Dzień dobry panu. Bardzo mi miło.
Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Widzę, że tak właśnie parkingów to tu w ogóle jeszcze nie zrobiono, co?
Tak, no jeszcze tak, ale znaleźliśmy jakieś miejsce, więc nieźle.
Oj.
<laughs> Zapraszam, to jest to autko.
Nawet udało się łatwo spotkać.
Tak.
To jest pani samochód, tak?
Tak. Renóweczka moja.
Auto prezentuje się dosyć fajnie. Obejrzę sobie całe dookoła. Jak mogłaby pani uszczegółowić dane techniczne pojazdu?
To jest benzyna, ma 148 tysięcy przebiegu, niebita, naprawdę idealna teraz na tą porę.
Tak? Okej. To dlaczego pani sprzedaje, skoro taki idealny samochód?
Wie pan co, no chciałabym właśnie z kolei do czegoś większego teraz się przenieść.
A, no tak, jak się człowiek wyprowadził do bloku z takimi dziurami, to musi mieć większe auto.
<laughs> Ja go uwielbiam, tak. Lata jeżdżenia bez dachu już mi się znudziły, więc chyba czas na jakąś zmianę. Wolę coś wyższego teraz, większego. Proszę sobie zerknąć.
Właśnie tak sobie zerkam, chciałem zobaczyć swoje odbicie w lustrze, ale widzę, że lusterko to tak raczej nie działa.
Może nie tu, bo ja za chwilę się będę musiał na bok przełożyć.
Pan, który się musi przejrzeć w lusterko, gratuluję.
Jeżeli chodzi o funkcję samochodu, to raczej sprawny czy mało sprawny?
Sprawny, tak. No on jest oczywiście w manualu.
Mhm. Trochę jest taki tutaj te boczki, widzę te klameczki porysowane mocno. Pozwolę sobie zobaczyć pod maskę. Widzę, że dekielek płynu chłodzenia ze skarpetki.
<laughs> No tak, mój mechanik kreatywny dosyć, więc...
Nieprawdopodobny patenciarz, powiem szczerze. Skarpeciarze. Jak można wykorzystać skarpetkę do zasłonięcia wlewu płynu do spryskiwacza? Kurde, ze skarpety, jak to pewnie kosztuje 5 zł. Dobra, to co, możemy się nim przejechać?
Jasne, bardzo proszę.
W tym upale to i tak się tam zapocimy w aucie. Że tylko wie pani co, patrząc jak jest taki skwar, to może zamknijmy dach, bo przy okazji zobaczę, czy działa. A po prostu spali nas, jak będziemy gdzieś w korku stać.
Dobrze, jasne, nie ma problemu.
Jeżdżenie kabrioletem w takim upale to proszenie się o udar.
No też sprawnie tutaj wszystko działa.
Tak, nie, patrzę, czy szyba nie jest popękana, bo czasami zdarza się, że są popękania szyby.
Mhm. Dobrze, proszę.
Dach zamknął się bez żadnego zacięcia, bardzo płynnie i bardzo ładnie. Tylko włączymy jakąś klimę może przed jazdą, dobrze?
Bardzo proszę, tak. Nabita była też niedawno. A co, coś z tym nawiewem?
Znaczy nie z nawiewem, tylko z jego brakiem. Nie no, nie działa nawiew po prostu.
Mhm.
Pawła na spotkanie podrzuca pracownik.
Dobra, dzięki.
Dobry.
Dobry, to to auto.
Witam, tak.
Witam, Paweł Miszta. Mogę sobie go poglądać?
Tak, proszę bardzo.
Pozaglądać? Wszędzie.
Tak jest.
Widzę jakieś tam parę.
Wszystko tutaj do pana.
Ktoś jeździł z CB, no ciekawe, czy tą naklejkę po tylu latach da się usunąć i nie odbarwił się lakier. No tak to się w miarę tam trzyma kupy. Pod maskę mogę zajrzeć?
Proszę bardzo.
O, spoko. To jakieś grubsze naprawy były robione? Takie typu sprzęgło, turbo, coś tam.
Na bieżąco wszystko.
Okej.
Naprawdę zadbany samochód to jest. Auto jest jak na swój wiek dobrze utrzymane.
Nie wygląda źle tutaj pod tym. Zajrzę sobie do bagażnika, zobaczymy, jak to wygląda.
Okay. To nie jest najnowsze auto, ale...
Nie, ja wiem, to jest spoko. Jest dojazdówka, jest lewarek, jest klucz. I tutaj lampy zaśniedziałe, rzeklakierowane raczej na 100%, a maska błotnik wygląda na cało. Dobra, możemy się przejechać?
Tak, proszę bardzo.
Mogę prowadzić?
Oczywiście.
Samochód wizualnie zaakceptowałem. Przejadę się nim i prawdopodobnie będziemy rozmawiać o cenie.
Przemek pod dachem, ale w dużym upale jeździ kabrioletem.
No jak się jedzie, to przynajmniej choć trochę z okna wpada. No niestety, no nie działa ten nawiew, to nie działa.